Chodzi o pizdę, to proszę zamawiać na początku czasu wolnego, żeby później nie czekać.
Ja.
Po mojej prawej stronie Bocheńska Encyklopedia Soli, można sobie poczytać. Zapraszam dalej. Po lewej stronie placa, po prawej stronie placa tylko dla dzieci do lat dwunastu.
Класно, йдеш, йдеш такими цими печерами, печерами, де нічого нема, тут раз виходиш в кафе, майданчик, туалет.
To są koty, nie, ale to właśnie trzyma.
Tutaj są toalety. Sklepik z pamiątkami też można
О, тут спати можна.
А. Łóżka.
Готель?
Tutaj jest segment sypialny. Znajduje się dwieście sześćdziesiąt miejsc.
Ж сюди їздять лікуватися.
Zjazdy na pobyty nocne odbywają się w godzinach od siedemnastej do dziewiętnastej, a wyjazdy od ósmej do dziesiątej na następny dzień. I teraz przejdźmy sobie z powrotem może do sali. Ja powiem, gdzie się spotykamy, o której, o której czas wolny. Zapraszam.
Tak. My tak czasami, <laughs> jak pracujemy tutaj w nocy. E, teraz, w niedzielę, jutro, jutro będę tutaj w nocy. Ale dwie godzinki tylko. Ale zawsze coś.